Kazania angielskie. Witam, tu Bartosz Goździeniak, personalny lektor języka angielskiego. Dziś podejmę temat zaproponowany przez jednego z moich widzów. Dziękuję serdecznie za sugestię. Jaka jest różnica między make a do? Po polsku oba czasowniki znaczą robić, więc trudno jest nam, Polakom, wyczuć, kiedy oraz który pasuje w danym kontekście. Spróbujmy zatem wyciągnąć wnioski na podstawie obserwacji. Jeszcze do niedawna zmorą uczniów szkół była praca domowa. Nie raz, nie dwa musieli obiecywać, że ją zrobią. I'll do my homework. Starsze pokolenia czują potrzebę robienia ćwiczeń fizycznych. Tak wiecie, żeby ciałka nie przybywało i żeby w plecach nie strzelało. I must do some exercise. Gdy praca domowa, jak również ćwiczenia fizyczne zostaną zrobione, przychodzi głód. Marzeniem jest wtedy, że ktoś powie I'll make you a sandwich, zrobię ci kanapkę. Bądź też, gdy spragnieni jesteśmy, ktoś zaproponuje I'll make you a cup of coffee, zrobię ci kawę. I'll do my homework. I must do some exercise. I'll make you a cup of coffee. I'll make you a sandwich. Zastanówmy się. Czy potrzebujemy składniki, by zrobić pracę domową lub ćwiczenia fizyczne? Raczej nie. Stąd do. Czy potrzebujemy składniki, by zrobić kanapkę lub kawę? Tak. Stąd make. Wniosek? Gdy robisz coś z czegoś, użyj make. Gdy robisz coś po prostu, użyj do. Jakże może Wam to pomóc? W mojej ocenie raczej trudno zapamiętać taką zasadę. Może łatwiej skupić się po prostu na poszczególnych wyrażeniach. Do homework, do exercise, do yoga, do sports, make a sandwich, make coffee, make dinner, make a car i tak dalej. Pomocne w pracy ze słownictwem są tak zwane słowniki kolokacji. Proszę, wpiszcie w wyszukiwarkę Dictionary of Collocations i sprawdźcie sami, jak to działa.
To wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na moją stronę fluent.com.pl oraz mojego Facebooka Fluent Mówić Płynnie. Zaproponujcie mi, proszę, kolejny temat. Pozdrawiam i do usłyszenia.